Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy w kuchni i dzisiaj będziemy gotować deser kisielowo-budyniowo. Także jeżeli Wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. I dzisiaj będzie budyń i kisiel, to jest taki deser. Założyć fartuch, żeby nie pobrudzić ciuchów, i tak zakładam fartuch. Będziemy przygotować budyń i do przygotowania budyniu będą nam, będzie nam potrzebny garnek, kubek, mleko i coś do pomieszania. Na odwrocie opakowania są trzy kroki, jak przygotować budyń. Pierwszy, drugi, trzeci. Teraz będziemy wlewać mleko o pojemności zero i pół litra do kubka. Cały kubek trzeba zalać. Mleko jest. I wlewamy do garnka. I jeszcze jeden raz. Tyle samo. I wlewamy. No. Teraz będziemy odlewać pół litra mleka do kubka. No, gdzieś tak tyle. I teraz będziemy podgrzewać. O, nie to. Nie to. O. Teraz budyń będziemy otwierać i wsypywać tutaj do mleka i będziemy mieszać. No, wsypujemy. I teraz będziemy tym mieszać.
I mieszamy. W międzyczasie będziemy przygotowywać kisiel. Do przygotowania kiślu będziemy potrzebowali pół litra wody i trzy łyżeczki cukru i kisiel. Teraz będziemy wlewać pół litra wody do garnka i będziemy wlewać do tutaj. Teraz będziemy wlewać nasz budyń do naszego mleka, bo się ugotowało. Wlewamy budyń i mieszamy budyń. Teraz nasz budyń, który już zgęstniał, będziemy przelewać do pucharków. Wyłączamy gaz. I nasz budyń będziemy przelewać do pucharków. Musi być taki gęsty trochę. Wracamy do naszego kiślu i będziemy teraz sypywać trzy łyżki cukru. O, najlepiej, żeby płaskie były. Mm. Druga. I jeszcze jedna. Zamykam i włączamy gaz. I się to gotuje i mieszamy.
Zapomnieliśmy odlać troszeczkę wody i tak pomiędzy jeden a dwa troszeczkę odlewamy, bo zapomnieliśmy. Mm. Jest pomiędzy jeden a dwa. Mm. Jest odlana. No i teraz dalej mieszamy. Na opakowaniu z tyłu kisielu również znajdziemy przepis wykonania. Mm. I teraz tutaj do tej wody to wsypujemy i to się zrobi takie różowe, bo to jest o smaku truskawkowym. Wsypujemy. Dobra. I znowu mieszamy. Woda nam się zagotowała. Zrobiliśmy kisiel. No i teraz kisiel wlewamy tutaj i zaraz będziemy mieszać kisiel. Parę minut trzeba pomieszać. No. Już się zgasnął. I teraz już prawie ostatnia część. Wlewać kisiel trzeba tutaj troszeczkę. Mm. Okej. Okej. Wlany. I trzeba trochę poczekać, żeby ostygło i zaraz zrobimy test smaku. Będziemy robili test smaku kisielu i budyniu. Dobra, także to byłoby na tyle. Do zobaczenia się w kolejnym odcinku jutro, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i hej.